Nagrywam to totalnie na spontanie. Przed chwilą zobaczyłem trailer do Bad Guys dwa, bo widziałem ko- wasze komentarze, że już jest i sam byłem tego świadomy, ale nie miałem czasu się za to zabrać, bo edytowałem obecny odcinek, czyli tier listę wszystkich złoli od DreamWorks i stwierdziłem, że spojrzę na to. Zazwyczaj mam tak, że raczej nie patrzę na te trailery tak bardzo, ale widziałem już gdzieś opinię, że o, że Bad Guys dwa będzie słabe i sam po tych wcześniejszych zwiastunach miałem takie wrażenie, że o, to będzie średni film raczej, że dodanie tych nowych postaci i jest takie, że zakończenie jedynki to ci bad guys stają się dobrzy i tutaj jest kontynuacja, że przez chwilę są dobrzy i znowu stają się źli, a przynajmniej to wynikało z pierwszego trailera i jeszcze dodanie jakiejś postaci. Ja mam tak, że to będzie pure chaos, ale w każdym razie obejrzałem sobie trailer i jeżeli nie wiecie, to ja jestem fanem jedynki, ze względu na to, że to był totalnie prosty humor i to jest jeden z tych filmów, gdzie po prostu się go ogląda i ma się z tego czysty fun, że po prostu cieszysz się z tego, co widzisz i nie ma jakiejś skomplikowanej fabuły, wszystko jest proste, można powiedzieć, że do pewnego stopnia jest wręcz przewidywalne. Jeżeli chodzi tam o tego złola w jedynce, spoiler alert, to ja do końca się tego nie spodziewałem za pierwszym razem. Cały film nie jest poważny. To jest jeden z tych filmów, który nie bierze siebie na poważnie i wydaje mi się, że tutaj jest kontynuacja tego w tym trailerze, że ten film nie bierze siebie na poważnie i to jest super, bo to jest całe clue, <laughs> jakby wiem, że mówię cały czas tą samą rzecz, że film nie bierze się na poważnie, ale no to jest cały clue, tutaj nie ma nic więcej moim zdaniem. No jeszcze jest, animacja jest naprawdę dobra, więc jakby to są dwie rzeczy, że po prostu to jest czysty fun dla oczu i żarty. To, co jest takie samo jak w poprzedniej części, co mi się nie podobało, to odpaliłem sobie zwiastun najpierw w polskiej wersji, bo wyszedł też po polsku i nie byłem w stanie go przez pięć sekund oglądać, miałem takie, dobra, zobaczę po angielsku, bo miałem tak, że po prostu ten polski dubbing tam tak nie siada, tak psuje mi ten film, że no to jest niesamowite. I od, odpaliłem ten zwiastun i szczerze po prostu zaśmiałem się z dwa, trzy razy, więc miałem takie, okej, to będzie fun. I w tym momencie powiem szczerze, że zacząłem czekać na ten film. Mimo że wcześniej miałem takie, a dobra, Bad Guys dwa, po, tak jak mówiłem wcześniej, że po tym pierwszym zwiastunie pewnie to z partolą, a tutaj miałem takie wow! Jeżeli śledzicie mój content jakkolwiek, to wiecie, że ja totalnie nie jestem fanem humoru toaletowego, czyli wszystko z pierdzeniem, kupą i tak dalej. To jest takie, dla mnie to jest po prostu cringe. Nie przypadam za tym. A tutaj była taka sytuacja, że to nie będzie spoiler, bo to jest trailer, każdy może to zobaczyć, że wąż i pirania są zamknięci w skafandrze i tutaj, jeżeli chodzi o piranię, to on jak się denerwuje, to pierdzi i tutaj było coś takiego, że właśnie wąż się zapytał go, mam nadzieję, że się nie denerwujesz, po czym on się spierdział i jakby byli razem zamknięci w tym skafandrze i on coś tam do niego mówił, że, że nie odchodź papi, czy coś takiego i dla, dla mnie to było prze, przezabawne, że nie byłem w stanie powstrzymać się od takiego zwykłego po prostu śmiechu.
Więc powiem szczerze jeszcze raz, że czekam na Bad Guys dwa. Jedyne, czego się obawiam, to to, że te postacie... Trochę nie rozumiem, czemu są wprowadzone te postacie, to znaczy musieli jakoś to kontynuować, ale jest teraz tak, że jest drugi gang, bo mieliśmy Pana Wilka i spółkę, jak to po polsku zostało gdzieś tam przetłumaczone, a teraz jest, nie wiem, <laughs> Pani Kot i spółka, jakby jest teraz gang Bad Girls. Trochę śmierdzi mi poprawnością polityczną, że to nie mogą być guys, muszą być też girls, czy coś takiego, ale nie wiem, może ja po prostu za dużo jestem przyzwyczajony do tego, co robi Disney, że o poprawność polityczna, że musimy pokazać, że kobiety też są silne, bo przecież są i tak dalej. Jakby ja tutaj nie chcę wyjść na szowinistę. To jest jedyny motyw, który wydaje mi się na siłę, który może tutaj nie siąść i powiem szczerze, że jeżeli chodzi o samą fabułę, właśnie przez ten wspomniany przeze mnie przed chwilą gang, nie wiem, czy to są same koty, w sumie nie, nie zwróciłem uwagi, wydaje mi się, że koty na pewno tak, główna babka jest kotem. E, wiem, że trochę pierdolę trzy po trzy, ale to jest totalny spontan. Prawdopodobnie jeżeli to w ogóle gdzieś wrzucę, to wrzucę na drugi kanał. Nagrywam to dlatego, że, że się cieszę i miałem jakby taką odpowiedź emocjonalną po obejrzeniu tego trailera, dlatego, dlatego chciałem o tym powiedzieć, ale przerwałem wątek, jeżeli chodzi o tą fabułę na dobrą sprawę. Spodziewam się, że to będzie minus, o ile fabuła w jedynce była w miarę spoko, w sensie nie była super, ale była w sam raz, żeby być taką bazą dla tego humoru, żeby oni sobie robili tam rzeczy i po prostu były momenty, żeby były, żeby było miejsce na wizualne gagi, no i oczywiście na, na takie zwykłe żarty, że oni sobie coś, coś tam mówią. Scenę, którą pamiętam z jedynki, to ta, gdzie oni przychodzą do e, tego profesora Marmalade'a i tam Pirania mówi, że ten meteoryt jest w kształcie tyłka, a ten Marmalade mówi, że to serce, bla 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 i jest bardzo zabawny moment. Polecam sobie obczaić jedynkę, jeżeli jeszcze nigdy nie widzieliście, bo to jest naprawdę fajny film. Ja jestem fanem i się nawet nie spodziewałem. Spodziewałem się, że będę miał takie, a dobra, po prostu chcieli zrobić animację w stylu Spider-Verse'a, wzięli jakąś książkę i zrobili tam jakąś fabułę, a tutaj się okazuje, że bardzo spoko. A co do dwójki i tego trailera, to to co widzę, to wydaje mi się, że ta fabuła może trochę przeszkadzać, w sensie, że jest takie, a, że może już dziać się troszeczkę za dużo, bo tutaj cały motyw jest taki, że właśnie jest kontynuacja, rzeczywiście, co, co też jest spoko, że wygląda na to, że kontynuują bezpośrednio po jedynce. I wydaje mi się, że to jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o sequele. Na przykład to jest w Shreku, tak zrobili, pomiędzy Shrekiem jedynką a Shrekiem dwójką, że była bezpośrednia kontynuacja, jeżeli chodzi o timeline, tak? Mimo że w naszym świecie minęło tam, nie wiem, dwa lata czy ileś, w przypadku obu filmów, no to oni po prostu kontynuują od razu po jedynce. I tutaj jest dokładnie taka sama sytuacja, w sensie może nie od razu, bo nie wiem, ile oni tam byli w więzieniu, ale motyw jest taki, że oni w jedynce poszli do więzienia, a w dwójce wygląda na to, że wychodzą i jest motyw tego, że próbują żyć w normalnym świecie jako normalni obywatele, szukają pracy, bla bla bla. No i tam też jest parę żartów, które nie były dla mnie jakoś mega śmieszne. I cały motyw jest taki, że oni trochę wracają do tego, żeby być źli, ale w tym trailerze jest to wytłumaczone, że Nie stricte będą źli, tylko tamten gang jakby zmusza ich do wspólnego napadu, bo potrzebują ich pomocy, bo to jest jakiś super, mega skomplikowany napad, cokolwiek. I potrzebują ich pomocy, więc zmuszają ich do tego i w tym trailerze Wilk mówi o tym, że oni mają takie okej, oni nadal chcą być dobrzy i godzą się na to, żeby zrobić sabotaż tego planu. I to jest tak, że okej, to ma sens. A więc nie wiem, podsumowując, wiem, że tak pierdolę trzy po trzy trochę, ale powiem kilka rzeczy. Po pierwsze, obejrzyjcie sobie jedynkę, bo uważam, że to jest naprawdę spoko, ale może nie nastawiajcie się też na jakąś niesamowitą fabułę. To jest po prostu film, żeby obejrzeć sobie na chillu, trochę wyłączyć powiedzmy mózg, ale to też nie jest taki powiedzmy stricte brain rot, że jakby, że totalnie gównem zapychacie umysł, tylko to jest taka prosta rozrywka. W sensie nie, nie jest nieprzemyślana, ale jest po prostu prosta, że tam nie ma nic więcej. Są śmieszne żarty, bardzo fajna animacja, po prostu przyjemnie się to ogląda, tak? I nie trzeba się jakoś mocno skupiać. Być może dlatego mi się podoba, jestem głupi. Obejrzyjcie to przed pierwszym sierpnia, bo chyba wtedy wychodzi dwójka, a jeżeli chodzi o dwójka, no to ja sam chyba rzeczywiście pójdę na to do kina i wam też polecam. E, I jakie są w ogóle wasze myśli, jeżeli chodzi o ten trailer? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli ten film kiedykolwiek wyjdzie. Trzymajcie się. Yo, papa.
Już nie będę mówić o filmie, jak ktoś chce, to może sobie pójść. Możecie też mi dać znać, co w ogóle sądzicie o czymś takim, bo o takich szybkich update'ach, bo ja to zrobiłem dosłownie w przerwie, jeszcze nie skończyłem tego filmu, o którym mówiłem na początku. Po prostu dajcie mi znać, co sądzicie. Czy to było spoko, czy nie było spoko, bo jak dla mnie były randomowo dosyć tam klipy z trailera i zastanawiam się, czy takie update'y dla was też są spoko, czy nie, bo dla mnie jest to bardzo przyjemne, bo dosyć szybko się to robi, ale dajcie znać, co sądzicie po prostu.